Dzisiaj stworzymy własny hosting w sieci Tor. Co będziemy potrzebować? W pierwszym kroku ściągnij pakiet xampp. W kolejnym kroku ściągnij z oficjalnej strony Tor Browsera. Rozpocznij instalację z prawami administratora swojego pakietu xampp. Wszystkie opcje instalacji możesz pozostawić domyślne. Następnie wykonaj instalację Tor Browsera. W kolejnym kroku uruchom pakiet xampp i za jego pomocą przejdź do folderu z dokumentami H T T P. Utwórz nową stronę o nazwie index kropka H T M L, a w niej umieść dowolną treść Twojej strony internetowej. Utwórz nowy folder o dowolnej nazwie w systemie. Następnie, tak jak na filmie pokazane, przejdź do folderu Tor Browser, Browser, Tor Browser, Data, Tor. Edytuj plik tor kropka R C. Treść tego pliku również znajdziesz na naszym blogu haker kropka edu kropka p l. Należy oczywiście w nim podać ścieżkę do utworzonego wcześniej folderu. W kolejnym kroku uruchom Tor Browsera i zajrzyj do swojego utworzonego folderu. Interesuje nas oczywiście plik hostname, w którym znajduje się adres do naszej strony internetowej w domenie onion. Jeżeli strona się nie wyświetla, przekierujmy porty. Logujemy się na swój router. Tutaj konfiguracja jest zależna od posiadanego routera. Musimy przekierować port osiemdziesiąt, czyli H T T P, na adres naszego komputera, na którym pracuje serwer xampp. W opisie filmu udostępniamy fajną stronę na temat przekierowywania portu dla praktycznie każdego routera. Uruchommy ponownie xampa. Mamy nowy adres. Dobrze, wejdźmy teraz na naszą stronę w sieci Tor. Czasem jednak może to powodować problemy, więc warto wtedy zestartować swojego xampa i próbować ponownie. Czasem trzeba chwilę poczekać, tak jak widnieje to u nas na filmu. Strona na pewno pojawi się w sieci Tor. Możemy sprawdzić, czy inne strony działają, bo może jest to problem samego Tor Browsera. Jak widzimy, strona w końcu pojawiła się w sieci Tor. Możemy ją wysłać swoim znajomym. Oczywiście dostęp będzie tylko poprzez Tora. Edytujmy, sprawdźmy, czy po edycji się zmienia. Jak najbardziej się zmienia. To by było na tyle. Zapraszamy na nasz blog. Link jest w opisie. No i oczywiście łapki i subskrypcje są wskazane. Cześć!